Zanurzamy się dzisiaj w temat, no, tyleż mroczny, co fascynujący. Chodzi o historyczny zawód kata na ziemiach polskich, głównie powiedzmy XVI-XVIII wiek.
Tak, mamy tu ciekawy raport ekspercki, który rzuca trochę inne światło na tę profesję.
Właśnie, i nasza misja dzisiaj to oddzielić fakty od mitów, bo tych narosło, prawda? Zobaczyć, kim naprawdę był ten człowiek.
Dokładnie, bo obraz jest znacznie bardziej złożony niż tylko bezwzględnego oprawcę z legend.
Przygotujmy się, myślę, na kilka zaskoczeń, bo ten historyczny kat to była postać pełna paradoksów. Z jednej strony wykluczony społecznie, a z drugiej kluczowy dla miasta.
Mhm.
I co ciekawe, całkiem dobrze sytuowany. No, rozpakujmy to.
Rzeczywiście postać kata to klasyczny przykład, gdzie historyczna prawda mocno rozmija się z popularnym stereotypem. Te dokumenty naprawdę pozwalają zajrzeć za kulisy.
No i od razu, wydaje mi się, uderza pierwszy mit. Powszechnie myślimy o kacie jako kimś, no, tylko od wykonywania wyroków śmierci. A raport mówi co innego.
Zdecydowanie. Już sama terminologia nam to pokazuje. Jest kat mistrz, główny egzekutor, także specjalista od tortur sądowych.
Ale.
Ale pod nim działali pomocnicy. Różnie ich nazywano: oprawcy, hycle, no i właśnie rakarze.
Rakarze. Czekaj, rakarz to chyba usuwanie padliny, takie rzeczy.
Dokładnie tak. Kluczowe usługi sanitarne dla miasta. Bardzo niewdzięczne, ale niezbędne. I co ważne, często było to bardziej regularne źródło dochodu niż same egzekucje, które jednak zdarzały się sporadycznie.
Czyli stała robota, można powiedzieć.
Tak, ale jest jeszcze coś. Ta praca razem z egzekucjami dawała katom, praktyczną wiedzę anatomiczną.
Co prowadziło do tego, że czasem, no, że leczyli ludzi. Tak słyszałem.
W pewnym sensie tak. Pełnili funkcje, nazwijmy to quasi-medyczne. Potrafili nastawić złamaną kość, wykonać jakiś prosty zabieg, oczywiście.
Oczywiście rodziło to konflikty.
Tak, konflikty z cechami chirurgów czy medyków to była dla nich, nieuczciwa konkurencja. Ale dla niektórych mieszkańców to mogła być jedyna dostępna pomoc, albo tańsza.
Niesamowite. To zupełnie burzy obraz takiego, wiesz, przypadkowego brutala. A co z tym mitem, że katem zostawał byle kto? Ktoś silny i bezwzględny. Wygląda na to, że to była raczej specjalizacja.
Jak najbardziej. Zawód kata był zinstytucjonalizowany, to było rzemiosło. Często dziedziczne. Wiedzę, techniki przekazywano w rodzinach katowskich.
Czyli od małego.
Nierzadko, tak. Szkolenie zaczynało się w dzieciństwie, obserwacja tortur, egzekucji. To miało hartować psychikę, przygotować do fachu.
To wymagało specyficznych kwalifikacji i odporności. Nie każdy się nadawał.
A do tego dochodził jeszcze ten formalny status. To też jakby nie pasuje do wizerunku wyrzutka.
I to jest kluczowe. Kat był funkcjonariuszem miejskim, zatrudniano go na mocy szczegółowego kontraktu. To jest naprawdę niezwykłe dla kogoś o tak niskim formalnie statusie społecznym.
Kontrakt?
Tak, kontrakt precyzował obowiązki, ale też wynagrodzenie.
No właśnie, wynagrodzenie. Ten kontrakt prowadzi nas do kolejnego mitu kata jako biedaka, żyjącego na marginesie nie tylko społecznym, ale i ekonomicznym. A jak było naprawdę z jego finansami? Co mówią źródła?
Zaskakująco dobrze. Kat miał stabilny, jakby dwutorowy system dochodów. Po pierwsze, stała pensja z kasy miejskiej.
Stała pensja?
Tak, coś w rodzaju opłaty za samą gotowość do działania. Po drugie, dochodziły opłaty ekstraordynaryjne, czyli płatności za konkretne wykonane czynności. Egzekucje, sesje tortur, chłostę, piętnowanie.
Za każdą usługę osobno?
Dokładnie. No i nie zapominajmy o tych wspomnianych, często bardzo dochodowych usługach sanitarnych, rakarstwie.
Czyli można powiedzieć, że to była taka forma finansowej rekompensaty za społeczne odrzucenie. Płacimy ci dobrze, bo nikt inny nie chce tego robić, a jednocześnie trzymamy cię na dystans.
Dokładnie tak. Mamy tu do czynienia z postacią, którą można określić mianem honorowego pariasa.
Dobre określenie.
Wykluczony, często mieszkał poza murami miasta, obłożony towarzyskimi restrykcjami, ale jednocześnie absolutnie niezbędny dla systemu prawnego, dla systemu sanitarnego miasta. No i chroniony prawem przez kontrakt i całkiem dobrze opłacany.
Czyli ta izolacja nie była taka stuprocentowa. Musiał przecież jakoś współpracować z sądem, odbierać pensję.
Był funkcjonalnie zintegrowany z miastem. Ta izolacja miała charakter bardziej społeczny, symboliczny, no moralny. Społeczeństwo potrzebowało jego funkcji, zlecało mu najtrudniejsze zadania. Ale jednocześnie się od niego dystansowało, przerzucając na niego całe to odium związane z przemocą, ze śmiercią.
Podsumowując, nasza analiza tego raportu pokazuje postać kata jako figurę niezwykle złożoną. Nie jest to mityczny demon, ale profesjonalny, wielofunkcyjny i, co ważne, dobrze wynagradzany funkcjonariusz miejski.
Zdecydowanie nie.
Jego niezbędność dla porządku publicznego szła po prostu w parze ze społecznym odrzuceniem.
Ten rozdźwięk między mitem a rzeczywistością jest tu naprawdę uderzający. Kat okazuje się być paradoksalnym, ale jednak filarem ładu i, co ciekawe, zdrowia publicznego w miastach epoki wczesnonowożytnej, postacią osadzoną w konkretnych realiach prawnych, społecznych, no i ekonomicznych.
A na koniec taka myśl do zastanowienia, która wykracza może poza samą postać kata.
Jak społeczeństwa, nie tylko te historyczne, ale i nasze, współczesne, jak radzą sobie z potrzebą wykonywania zadań uznawanych za nieczyste, moralnie obciążające, ale jednocześnie postrzeganych jako konieczne dla funkcjonowania wspólnoty?
Mhm, ciekawe pytanie.
Jakie mechanizmy izolacji, kompensacji finansowej, może zaprzeczenia, rytualizacji są wtedy uruchamiane? To pytanie zostawiamy już chyba do indywidualnej refleksji.